Niespodzianka! Przepraszam, ja... O, tak mi głupio.
To mój szef, Marto.
Przepraszam, to takie niezręczne.
W porządku, przebierz się.
Przepraszam, przepraszam. O, rety.
Panie Broderick, ja bardzo pana przepraszam. To takie niezręczne.
I takie piękne.
Co?
Y <laughs> Nieważne, w porządku.
Aha.
Tak.
Jeszcze raz przepraszam. Więc rozmawialiśmy o podwyżce.
A, tak. Będę szczery.
Aha.
Jadąc tu, byłem nastawiony raczej na odmowę. Ale poznałem twoją żonę. I wiem już, że się dogadamy.
<clears throat> Czyli chce pan moją żonę?
Daję tysiąc.
Trzy.
<laughs> Żartowałem! No co ty, Derek?
Ja też żartowałem.
<laughs> Tak, jasne, jasne.
Doskonały żart.
A teraz serio. Jeśli ona miałaby konto na Only Girls, to niepotrzebny ci żaden awans. Będziesz miał kasy jak lodu, zaręczam ci. <laughs> O rety, serio, znów żartowałem, Derek. O rany. Dobrze, dobrze, przemyślę tę sprawę. Zgoda? I widzimy się jutro w biurze.
Tak, zgoda. Dzięki za spotkanie.
Jasne. <laughs> O, Derek.
Only girls.
O, rety. Byłeś nieziemski. Co ci się stało?
E, słuchaj, ja e, wpadłem na pewien pomysł. <laughs> Nie wiem, czy ci o tym mówić.
No pewnie, mów. Hej, no dawaj.
Serio?
Tak.
O, pomyśl tylko. Gdybym miał na swoim telefonie twoje fotki, no wiesz, takie bez ubrań.
Kochanie, ale przecież oglądasz mnie codziennie, bez żadnych ubrań. <laughs>
<laughs> Tak, wiem o tym, ale kiedy jestem w pracy, bardzo za tobą tęsknię.
O, jesteś niemożliwy.
Zrobię ci zdjęcie. <laughs>
Dobrze. Zgoda.
Ustaw się.
To dla ciebie.
O, jest wspaniale. Tyle na początek, a teraz rozbierz się.
Kochanie, idziesz wreszcie? Bo chcę to zrobić jeszcze raz.
Tak, sekundkę. Już lecę.
Mm. <laughs> Rozbierz się.
O. O! A co ty wyprawiasz?
A ja też za tobą tęsknię, kiedy jesteś w pracy.
Nie, nie tak się umawialiśmy.
Ale nie rozumiem, dlaczego tak się złościsz.
Ja? Nie, <laughs> wszystko gra. Muszę już, muszę jechać już do pracy. Przepraszam.
O, re. Hej, skarbie! Hej! To już dziesiąty prezent w tym tygodniu. <laughs>
<laughs> No, wszystko idzie dobrze, więc mogę rozpieszczać swoją ukochaną.
Hmm, dzięki, Victoria's Secret. Mam to włożyć dziś wieczorem?
<laughs> Nie.
Hmm?
Chcę, byś włożyła to teraz.
Hmm. Mm. <laughs>
I wyślij mi zdjęcie. <laughs> A tak przy okazji, kochanie, to nie jest koniec niespodzianek. Wkrótce przyjdzie do ciebie kurier.
Naprawdę? Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham.
Ja też cię kocham, złotko.
Hej! Dzięki.
Przecież to ty.
E, tak, to ja. Czy mógłbyś już dać mi paczkę?
Całuśna Maria. Nie mogę uwierzyć.
Jaka Maria?
O, Rajusiu, zrobisz sobie ze mną zdjęcie? Jestem twoim fanem.
Przepraszam, ale nie mam pojęcia, o czym ty mówisz i chcę tylko odebrać paczkę. To wszystko.
A, poznałem po pieprzyku.
Moim pieprzyku?
Jesteś tą słynną modelką z sieci. E, e, przepraszam, pewnie chcesz mieć trochę prywatności.
Chcę trochę prywatności i moją przesyłkę. Dzięki.
E, tylko jeszcze podpisz.
Prosisz o autograf?
E, nie, musisz pokwitować odbiór.
A, tak. Pa!
Pa.
Dziwak. Całuśna Maria. Całuśna Maria. Całuśna Maria. Kim jest ta cała Maria? Co? Zabiję drania. Zabiję drania!
Wróciłem, kochanie. O, <laughs> a to co? Co tu się wydarzyło, a?
Jak mogłeś? Wrzuciłeś zdjęcia do internetu.
A. Dobrze. Uspokój się, porozmawiajmy.
O czym niby? Posłuchaj mnie. To moje ciało. Nie miałeś prawa.
Nie, skarbie. Jestem twoim mężem, więc twoje ciało należy do mnie. Lubisz dostawać prezenty, prawda? Lubisz restauracje. To wszystko dużo kosztuje.
Poniżyłeś mnie.
Nie, nie jestem głupi. Na zdjęciach nie widać twojej twarzy. Przemyślałem to. Więc uspokój się i rób, co mówię. Przecież chcesz spędzić wakacje na Karaibach, prawda?
Nie będę twoją lalką.
Będziesz. No a teraz włożysz ten śliczny, nowy komplet, a ja zrobię ci w nim dużo zdjęć i sprzedam je wszystkim naszym specjalnym klientom.
Witam.
O, Derek. Witaj. Przyszedłeś, żeby znów prosić o awans?
Właściwie to nie. Odchodzę.
O, odchodzisz?
Mhm.
A czemuż to?
Rozkręcam swój mały interes.
A tak. Widziałem ten mały interes.
Co?
Właściwie to wszyscy w firmie go widzieli. Ktoś nawet sugerował, żeby powiesić zdjęcie na ścianie. Pracownik miesiąca.
Jakie zdjęcie?
Hmm. Tytuł głosi: Jestem Derek Spencer. Wykorzystałem ciało żony dla pieniędzy i zrobiłem to bez jej zgody, bo jestem beznadziejnym, zakłamanym, żałosnym zboczeńcem. Całkowicie się zgadzam, bo to cały ty.
To nie jest... O nie. Nie.
Więc, Derek, pogadamy sobie o twoim awansie, czy raczej o twoim zwolnieniu?
Coś ty narobiła! Skompromitowałaś mnie przed wszystkimi w sieci. Nie miałaś prawa.
O nie, nie, nie. Mylisz się, bo miałam prawo. Jestem twoją żoną, więc twoje ciało należy do mnie.
A, <laughs> wiem już, co próbujesz zrobić. Będziesz tego żałować.
O nie, kochanie, to ty będziesz tego wszystkiego żałował. A wiesz czemu? Ponieważ chcę się z tobą rozwieść. A ponadto zamierzam cię pozwać za wykorzystanie zdjęć bez mojej zgody.
Nie zrobisz tego swojemu kochanemu mężowi.
O, oczywiście, że zrobię. A ty zapamiętaj sobie proszę jedną bardzo ważną rzecz. Ciało kobiety należy tylko do niej. I możesz sobie być moim mężem, ale nie wolno ci traktować mnie jak lalkę. Wynoś się stąd. Tak.
Witam. Reprezentuję markę Victoria's Secret i chciałbym zaproponować pani współpracę.
Dobrze. Porozmawiajmy.